Moim pierwszym gościem jest pan Krzysztof Matusiak, właściciel Fish Spa w Poznaniu.
Dzień dobry.
No właśnie, pierwszego takiego Fish Spa, które u nas się w mieście pojawiło. No to od razu zdradźmy, co to takiego.
Fish Spa jest to rodzaj usługi kosmetycznej, usługi też relaksacyjnej, gdzie w odróżnieniu od klasycznych gabinetów naszymi gośćmi zajmują się rybki, a nie ludzie.
Rybki, a nie ludzie. A w ogóle skąd pomysł, panie Krzysztofie, na to, żeby taki Fish Spa w Poznaniu otworzyć?
Pomysł wziął się z Wielkiej Brytanii, gdzie mieszkałem przez ponad 8 lat. Rok temu wróciłem do Polski. To był jeden z pomysłów na to, co robić w Polsce. Zdecydowaliśmy się, ponieważ nie było jeszcze Fish Spa w Poznaniu, zdecydowaliśmy się razem z moją partnerką otworzyć właśnie taki salon. W Wielkiej Brytanii od ponad roku rozwijały się salony te Fish Spa bardzo dynamicznie, więc stwierdziliśmy, że czas przeszczepić je na poznański grunt.
Tak, to muszę się zgodzić. Ja też miałam przyjemność mieszkać w Londynie i faktycznie tam, szczególnie chyba w Camden Town, to jest takie bardzo popularne, że panie sobie zasiadają na kanapie, a nóżki wkładają i tam się już rybki nimi zajmują.
Dokładnie tak.
No wobec tego może przedstawmy, cóż to za magiczne stworzenia, co to są za rybki, czy to jest jakiś specjalny gatunek?
Tak, jest to specjalny gatunek rybek, który nazywa się Garra rufa, pochodzący z krajów Bliskiego Wschodu, taki jak Turcja, Syria, Irak. One żyją sobie w czystych, ciepłych rzekach, oczyszczają większe ryby. Także to są te ryby, które wielu, wielu z nas kojarzy gdzieś z jakichś bajek czy filmów. To są właśnie tego typu rybki, które oczyszczają większe ryby. Natomiast osoby, które kąpały się w tych rzekach, zauważyły, że rybki podpływają też do ludzi, że zajmują się ludźmi. No i tak powstał pomysł na takie komercyjne wykorzystanie rybek, czyli fish spa.
Mhm. A jak wiem, że one troszkę wyglądem przypominają pijawki. Czy nie?
To znaczy tutaj są różne szkoły, zależne chyba od tego, jak ktoś mocno przeżywa zabieg z rybkami.
Niekoniecznie.
Znaczy, to na pewno nie są pijawki, na pewno też to nie są piranie. Zawsze uciekamy, wielu naszych gości żartuje, czy nie wrzuciliśmy przypadkiem jednej czy dwóch piranii.
Ojejku. <laughs>
My zawsze stanowczo uciekamy od takich żartów. Są to rybki z gatunku karpiowatych, więc to też nasz taki kolejny żart, że my raz w roku jemy karpie, a karpie nas przez pozostałe 364. Także tutaj nie jest to w żaden sposób groźne, są to bardzo przyjemne, miłe istotki, nie mają zębów, zabieg nie boli, jest bardzo przyjemny.
No to wobec tego powiedzmy sobie, jak taki zabieg wygląda.
Przykładowo ja jestem klientką, pojawiam się u Państwa w salonie i jak to się odbywa tak od A do Z?
Od A do Z odbywa się to w ten sposób, że najpierw panią witamy, później zapraszamy na coś, co my nazwaliśmy kąpiel dla stóp. Chodzi o to, żeby opłukać stopy z takiego, ja to nazywam kurzu dnia codziennego. Chodzi o to, żeby razem z naszymi stopami do akwarium nie dostały się żadne na przykład kawałeczki skarpetek, żeby była, że tak powiem, tylko nasza stopa w wodzie, że to jest oczywiście dla bezpieczeństwa rybek. Po takiej kilkuminutowej kąpieli dla stóp w ciepłej wodzie przechodzimy bez rybek oczywiście, bez żadnej chemii, bez niczego, tak zwykła, czysta, ciepła woda.
Bez rybek oczywiście na początek. Czy to jest zwykła woda, po prostu czysta?
Przechodzimy na stanowiska, gdzie już czekają na nas rybki. Siadamy spokojnym, delikatnym ruchem, wsuwamy stopy do wody. Chodzi też o to, żeby rybek nie przestraszyć. I rybki od razu zaczynają działanie.
No i
15 minut lub 30 minut, bo to są jakby dwie długości zabiegów. Po pół godzinie powiedzmy wyciągamy stopy z wody, osuszamy je, możemy wsmarować jakiś balsam, ważne po, a nie przed. I kończy się zabieg, a wspomnienia myślę, że zostają na długo.
<laughs> No i jakie są efekty takiego zabiegu?
Działanie rybek jest trojakie. One po pierwsze oczyszczają nasze stopy z martwego i tylko z martwego naskórka, tak? Tutaj nie ma żadnych obaw, żywa tkanka ich nie interesuje. Rybki nie gryzą, nie mają zębów, jedynie zasysają ten martwy naskórek. Po drugie mają też w pyszczkach enzym, który się nazywa dietanol. Ten enzym wpływa łagodząco, kojąco na skórę, powoduje, że jest taka przyjemniejsza, delikatniejsza w dotyku. No i po trzecie, rybki, kiedy przysysają się do naszych stóp, wykonują coś w rodzaju takiego masażu relaksacyjnego, który masaż ten pobudza krążenie krwi, pobudza receptory, które znajdują się na naszych stopach. Także tutaj mówię, rybki działają kompleksowo 3 w jednym.
A czy panie są troszkę przerażone, jak przychodzą po raz pierwszy?
Niektóre tak, zwłaszcza te, które dostały zaproszenie na prezent, bo jest to coraz popularniejsza forma właśnie obdarowywania naszych najbliższych. Także niektóre są zaskoczone, czasami może nawet troszeczkę przestraszone, ale to bardzo szybko mija. Ja się śmieję, że przez już teraz działamy 14 miesiąc, jeszcze nikt od nas nie uciekł, <laughs> czyli jest to dobre. Najbardziej przestraszone, tak pamiętam, to są osoby, panie, które mają swój wieczór panieński. Już nam się przynajmniej kilkukrotnie zdarzało, że panie
No proszę, nawet takie okazje świętują w Fish Spa.
zaczynały wieczory panieńskie u nas. Przyszła panna młoda, przychodziła z zawiązanymi oczami, więc tak do końca nie wiedziała, co się dzieje i wtedy czasami rzeczywiście były krzyki, okrzyki takie lekkiego przerażenia słychać.
No to chyba ja też bym się przeraziła, <laughs> jeśli nagle rybki zaczęłyby tutaj atakować.
Mówił Pan o tym, że oczywiście rybki nie gryzą, a jakie to jest uczucie, jak oczywiście wkładamy wodę, nogi do wody z rybkami?
Mhm. Tutaj jest wiele, że tak powiem, określeń, tak? Bo to jest uzależnione od wrażliwości naszego organizmu, od wrażliwości naszych stóp.
Czy to może boleć, czy to może być jakieś...
Nie, nie może boleć, nie, nie boli. Ja słyszałem takie określenia jak bąbelki, igiełki, wibracje, chodzenie po muszlach, chodzenie po piasku. Także tutaj różne są reakcje, natomiast jeszcze nikt nigdy nie powiedział, żeby to go bolało.
Czyli raczej nie boli. I jak poznanianki tutaj traktują Fish Spa? Czy na początku rozumiem, że była to zupełna nowość. W jaki sposób rozreklamował Pan to miejsce?
Tak. Reklamowaliśmy się w różny sposób poprzez ulotki, poprzez internet, fanpage na Facebooku, co jest w tej chwili coraz bardziej popularną metodą.
Oczywiście.
Także w różny sposób trafialiśmy do naszych pierwszych klientów. Natomiast co mnie niezmiernie cieszy, to to, że w tej chwili myślę, że już połowa klientów, którzy przychodzą, to są osoby, które o tym zabiegu, o naszym salonie usłyszały od osób, które już u nas były, a wiadomo, że zadowolony klient to najlepszy klient.
No oczywiście, że tak. I teraz ile trwa taki zabieg? To tutaj mówiliśmy, ten taki najkrótszy i może najdłuższy.
To znaczy są dwa, jest 15 i 30-minutowy, przy czym taki klasyczny zabieg to jest jednak ten półgodzinny. My nazywamy, że ten zabieg 15-minutowy to jest taki na spróbowanie, żeby przekonać się, czy jest to rzeczywiście przyjemne, czy to nie łaskocze za bardzo. Natomiast klasyczny zabieg jest to zabieg półgodzinny, plus tak jak wspominałem, ta kąpiel dla stóp przed, przygotowanie się do wyjścia po, czyli łącznie zamyka się to pomiędzy 25 a 45 minut.
Mhm. I czy wygląda to tak, że pani siedzą jedna obok drugiej, mogą jeszcze sobie rozmawiać, czy każda w innym pomieszczeniu?
Nie, wszystkie osoby korzystające są w jednym pomieszczeniu, także mogą...
Każdy ma swoją jakby swoje stanowisko.
Tak, i stanowiska są indywidualne, z osobnym systemem filtracji, bo tutaj chodzi o kwestie higieny i bezpieczeństwa. Natomiast rzeczywiście panie mogą ze sobą rozmawiać. Też zdarzyło nam się kilkukrotnie organizować coś, co my nazywamy fish spa party, czyli przychodzi grupka pań z jednej firmy bądź z rodziny i zamiast do kawiarni na rozmowy przychodzą sobie na, jak to nazywamy, na rybki na rozmowy.
O proszę. Na rybki. A takie rybki, czy możemy je potem wykorzystać jeszcze ponownie? Ile rybek znajduje się u Pana w salonie?
Na każdym stanowisku znajduje się około 100 rybek. Oczywiście 100 rybek do ataku, dokładnie.
100 rybek do ataku. <laughs>
Natomiast oczywiście, że rybki są niejako wykorzystywane ponownie, bo kiedyś padło takie pytanie, co my robimy z rybkami po zabiegu. Z rybkami nie robimy nic po zabiegu. Najważniejsza jest kwestia przefiltrowania i wysterylizowania wody, więc między jedną a drugą osobą musi być odpowiedniej długości przerwa, żeby cała woda, która znajduje się w akwarium, została oczyszczona. Natomiast po takiej przerwie rybki przystępują do działania do kolejnej osoby i jest to w pełni bezpieczne i higieniczne.
I czy Paniom tutaj z Poznania spodobały się Spodobało się Fish Spa? Czy to jest tak, że coraz częściej faktycznie i coraz więcej osób przychodzi na te zabiegi?
Tak, zdecydowanie tak. Jest po pierwsze więcej klientów, po drugie też jest coraz większa znajomość, że tak powiem, tej tematyki. Tak? Osoby, które przychodzą do nas, nie wiem, na solarium czy do innych firm, które znajdują się w tym budynku, gdzie prowadzimy naszą działalność. Kiedy rozpoczynaliśmy ponad rok temu, to były pytania, co to są za rybki, czy my tutaj je sprzedajemy.
Takie wybadanie terenu.
Tak. Natomiast w tej chwili coraz częściej przychodzą osoby i nawet jeżeli, mówię, właśnie przychodzą na przykład do innych firm, a to te rybki, co ludzi <laughs> jedzą. Także rzeczywiście znajomość tej branży, tej usługi jest coraz bardziej znana w Poznaniu.
A czy panowie też się u Was pojawiają?
Pojawiają się, to bardzo dobre określenie. Myślę, że jest ich nie więcej niż 10% spośród wszystkich gości.
Na razie jeszcze tak też troszkę niepewnie pewnie.
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Jednak panie są tutaj zdecydowanie bardziej odważne. W ogóle panie chyba częściej jednak korzystają z różnego rodzaju zabiegów kosmetycznych, więc tutaj też zdecydowanie trzeba powiedzieć, że jednak najpierw przekonały się do tego zabiegu poznanianki, ale panów jest też coraz więcej.
No to teraz pytanie do pana. Kiedy pan po raz pierwszy poddał się tutaj rybkom? To było pewnie w Wielkiej Brytanii.
Tak, to było w Wielkiej Brytanii gdzieś około 2 lata temu, może troszeczkę niecałe 2 lata temu. Usłyszałem, przeczytałem bodajże w internecie na ten temat, znalazłem właśnie takie fish spa w Londynie. Pojechałem tam, co mnie zafascynowało w tym zabiegu, to było nawet może mniej ten aspekt, nazwijmy to kosmetyczny, oczyszczania skóry, ale ten niesamowite poczucie zrelaksowania po zabiegu. Jest to zupełnie coś innego niż po masażu stóp czy po masażu całego ciała i wtedy po tym pierwszym zabiegu była decyzja, ok, robimy to.
<laughs> Czy to jest tak, że faktycznie ten masaż, bo to chodzi tylko o stopy, czy może wpłynąć zupełnie na nasze całe ciało i na nasz cały organizm i nasze samopoczucie wtedy?
Tak, zdecydowanie, dlatego że na naszych stopach znajdują się receptory wszystkich organów wewnętrznych, które są w naszym ciele. I tak jak wspominałem, rybki, kiedy oczyszczają nasze stopy, przy okazji pobudzają właśnie te receptory, które znajdują się na stopach. Natomiast żeby tutaj ten zabieg był naprawdę kompleksowy, mamy jeszcze takie specjalne masażery, które masują plecy naszych gości, a całości dopełnia muzyka relaksacyjna.
No pięknie. Drodzy Państwo, wobec tego należy wybrać się do Fish Spa. Ja już teraz zapraszam Was oczywiście na krótką przerwę muzyczną i jeszcze na chwilę powrócimy do rozmowy z Panem Krzysztofem.